SOS. Powstrzymajcie tę przemoc. To hasło konferencji, która odbyła się w Radomiu. Podczas konferencji rozmawiano o tym, co to jest przemoc domowa, jak z nią walczyć i jak jej zapobiegać.
Na pewno nie każde zgłoszenie to jest przemoc. Często też wynika, jest to skutek jakiejś awantury, ale na pewno trudna sytuacja materialna i nie tylko, różne stresy, pęd życia wpływają na to, że w rodzinach występuje coraz więcej agresji. Ale często też taką podstawą jest agresja, a dopiero związane z tym później inne dysfunkcje.
Jak mówią organizatorzy, spotkanie miało także pomóc w nawiązaniu jeszcze bliższej współpracy pomiędzy instytucjami, które realizują ustawy o przeciwdziałaniu przemocy w rodzinie, bo procedura niebieskiej karty wciąż budzi wiele wątpliwości. Jak mówi Włodzimierz Wolski, często osoby uprawnione do zakładania niebieskiej karty mają wątpliwości, kiedy i w jakich okolicznościach niebieską kartę należy założyć.
Czy założyć kartę, czy nie, jest kwestią odczucia subiektywnego. Jeśli osoba czuje się zagrożona, jeśli ktoś jej grozi, ona to bierze poważnie do serca, że grozi jej niebezpieczeństwo, jeśli czuje, że ktoś się nad nią znęca, to jest uczucie subiektywne, to w takiej sytuacji obowiązkowo, zgodnie z ustawą, podmiot uprawniony powinien wszcząć procedurę niebieskiej karty, tak? I to ta ofiara tak naprawdę decyduje o tym, jej odczucia decydują o tym, czy ta niebieska karta powinna być założona, czy nie. I może być również założona bez zgody tej ofiary. W sytuacji takiej, kiedy na przykład doszło do pobicia, kiedy ewidentne fakty wskazują na tym, że ta osoba jest ofiarą przemocy.
Ze statystyk policyjnych wynika, że do przemocy domowej najczęściej dochodzi w małżeństwach oraz związkach konkubenckich. Często też przemoc dotyka dzieci.
W 2011 roku na kilka tysięcy interwencji domowych przeprowadzonych przez policjantów, 10% stanowiły to interwencje dotyczące przemocy w rodzinie.
Jak powiedziała Anna Kwiecień, zastępca prezydenta Radomia, przemoc była, jest i będzie, ale należy dążyć do jej zminimalizowania. Małymi krokami osiągnie się sukces.